Cześć, witam was i wyszukało mi przeciwnika, a to jest siódmy odcinek, zagramy w FIFA World. I widzimy skład rywala. No dobry, dobry, ale liga angielska. Barkley, Kolarow, Dembele, Matic, Mirallas, Eriksen, Santos, Lovren, De Gea, Wright i Coleman. Też sobie taki skład planuję zrobić z ligi angielskiej, ale on inaczej będzie wyglądał, ale najpierw dokończę mojego MLS-a albo go sprzedam. Albo potem go dokończę. Sorry, że nic nie gadam, ale zastanawiam się, jakby tutaj tak, jakby jaką akcję by tu wyprowadzić. Jakby go zaskoczyć. Widzę, że ma mocną obronę. No, na razie się bronimy i na razie jest dobrze. Póki się bronimy. Jak, no. I wyprowadzamy akcję, a ich tak nie dajemy im wyprowadzić za daleko tych akcji. Jest! 1-0 Mkhitaryan. CSKA Moskwa i FC Zadupiejewo. Prowadzimy 1-0.
Na razie dobry wynik. Korzystny dla nas. Sorry za psa, ale zaczął szczekać. Jak na razie wynik korzystny dla nas, więc ja nie narzekam. Jak taki pozostanie do końca meczu. Immobile do Ramosa. Ramos tutaj od tyłu taki ryzykowny ślizg. Albo się uda w piłkę, albo się nie uda i będzie czerwona, tak. On takie coś zrobił. Kurde, chciałem na 2-0 wyprowadzić akcję. Chociaż teraz może się udać. Immobile. Aj, zabrali mu piłkę, ale koniec pierwszej części meczu. I jest pozytywny wynik. Jak na pierwszy mecz w siódmej lidze dobrze. Jak na pierwszy mecz w siódmej lidze to jest zadygiście. Pocahontas. Zadygiście, zadygiście, zadygiście. I tutaj teraz wyprowadzimy piłkę. Ładnie. Ładnie tam na górę. Aj. Chciałem, żeby tam na górę podał. Ale niestety się nie udało. Tutaj Aubameyang, Aubameyang, Auba. I to jest rzut karny i no, to jest czerwona kartka, panie sędzio. I rzut karny. To nie będzie rzut karny. To może być groźny strzał na bramkę. I ach, jakby to szło w bramkę. Grosskreutz, Goj Santona, Santon, Santon tu rozpędzony na skrzydle. Santon i teraz mój obrońca musi przejąć tą piłkę. Przejęliśmy piłkę, przejęliśmy piłkę. Podanie do Immobile, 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 Immobile. 2-0. 65. minuta, 2-0.
Myślałem, że będzie trudniej. 3-0. 69. minuta. Kurde. Zaraz po tamtym odcinku, po szóstym odcinku, co nagrywałem te mistrzostwo, co żeśmy chyba zremisowali wtedy. Od razu nagrywam ten odcinek. Od razu nagrałem ten odcinek. I na razie mi w nim dobrze idzie, tak. Leć, leć, Ramos, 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 Ramos. Tu. Jest! 4-0, ale chcę to zobaczyć, tą powtórkę. Kurde. Bagują się te powtórki, nie przebijam, one się przewijają. 79. minuta i 4-0 dla nas. Czyżby chociaż honorowa? Jest, takimi wrzutkami nie. Takimi wrzutkami nie ma szans. 5-0. No to pana, żeśmy w pierwszym meczu tej ligi żeśmy rozwalili. Ale teraz potrzebujemy aż 17 punktów do mistrzostwa. Tak mi się zdaje. Albo to jest nieprawda. Niepotrzebnie to faulował mojego Aubameyanga, może by jeszcze coś zrobił. Ale mam taką lukę w obronie, że ja wszystko wykorzystałem, widzicie. 17 punktów do mistrzostwa. Teraz to 14. Więc myślę, że chociaż awans wywalczymy. A kit, zagramy jeszcze jeden mecz w tym odcinku. Jest jeden mecz w tym odcinku. Zagramy. <laughs> Zagrajmy jeszcze jeden mecz w tym odcinku. I będę mógł się żegnać z wami. Tylko żeby mi teraz znalazło przeciwnika i będzie gites.
Jest przeciwnik. Ja wezmę tę stronę, to weź tamte. I ma skład zadygisty: Sturridge, Young, Wilshere, Welbeck, Lampard, Lennon, Walker, Onuchia, Ferdinand, Ashley Cole i Joe Hart na bramce. To jest skład Anglików. To ładnie, to ładnie. Jego staty też są zarobiste. Więc będzie pojedynek, można tak powiedzieć, gigantów. Bo ja nie jestem słaby i on nie jest słaby, więc pojedynek będzie niezły. Się zapowiada się niezły. O, pięknie na moich obrońców. Really? Ramos! Nie! Ramos! Coś ty zrobił. Sturridge, ale odciągłem Hummelsa i to może się źle skończyć. Dobra, Hummels to przejmuje tą piłkę! Kurde no, ja okazję stwarzam. Ale on też dobrze gra. To jest ten minus. Jak mu strzelę gola, to będę miał przydygane. Wtedy. Ale to obrona moja czyści. Ale o to mi chodzi, żeby zrobić taką kontrę jak wtedy. I o taką właśnie jak teraz może wyjść. Jeszcze teraz może ona wyjść. O, nie wyjdzie.
Teraz ja go trochę pobombarduję. Sorry, że się nie odzywałem, ale jestem tak muszę się mocno skupiać, że to jest masakra! Ale teraz to mogło wpaść. I przerwa. Statystyki na moją korzyść. I to bardzo dużo na moją korzyść. I teraz tutaj podanie do Aubameyanga. Aubameyang. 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 Niesamowity dribbling tego piłkarza. Ale co on teraz zrobił? Czyżby pan robił zmianę? Ta, Defoe wchodzi. Już się go kurczę boję.
Kurde, no nawet nie mam czasu, żeby coś powiedzieć tu wam. Bo cały czas on mi próbuje strzelić tego gola i właśnie mu się chyba udało. Weidenfeller! Jo! Jaka obrona, nieźle, Weidenfeller! Weidenfeller, dobry bramkarz. O, teraz wyrzuć tą piłkę. Teraz taka szybka akcja. Szybka akcja pod koniec meczu.
Ktoś przyjedzie.
O! Dobra, remis. I to by było na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć.